Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy unboxing małej kryształowej harfy, którą akurat tutaj mam przy sobie. Jest to harfa, która mieści się w takiej oto walizeczce. Jest to opcjonalne opakowanie, ponieważ mamy jeszcze do wyboru torbę, ale przedstawiam Wam walizkę. Walizka ma świetny uchwyt, dzięki czemu możemy ją sobie trzymać. Harfa trochę waży, ponieważ no, jest to porządny sprzęt, ale zajrzyjmy, co tam jest w środku. Wygląda, jakbym otwierał jakąś walizkę z pieniędzmi, ale tam jest coś lepszego. Słuchajcie, harfa kryształowa. Tak oto się prezentuje i właśnie ona, pokażę, ona właśnie tak, tak wygląda, słuchajcie. Zrobię Wam lepsze ujęcie z ręki. No i harfa kryształowa, która mieści się w walizeczce z takim aksamitnym materiałem, a więc jest świetnie chroniona. Zobaczcie tutaj, też mamy tutaj taką gąbeczkę, która świetnie tutaj chroni nasz sprzęt. No i ogólnie już ją biorę do rąk, aby Wam pokazać. Jest to model sercowy, czakra serca. No i biorę harfę do rąk i zobaczymy, co tam się jeszcze kryje w tej skrzyneczce. Czyli na wierzchu mamy harfę i wygląda ona cudownie. Kryształowa harfa. I zobaczmy. Można oczywiście grać ręką, ale w środku znajdziemy pałeczkę i zaraz Wam wszystko pokażę. Zobaczmy, mała harfa kryształowa, ile ma rurek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć rurek. Wspaniale brzmi. No dobra, zajrzyjmy do środka, co tam jeszcze się znajduje. No i otwieramy pokrowiec, a tam, proszę bardzo, zobaczcie, mamy pałeczkę. Jest jedna pałeczka z takim aksamitnym materiałem, którą to będziemy właśnie grali.
Super. No i zobaczmy dalej. Mm. O, ciekawi nas, co jest w środku. To jest taka właśnie ściereczka, która właśnie będzie do rurek, ponieważ czasami jak gramy, gramy rękoma, no to mogą być odciski naszych palców, więc ym, możemy taką ściereczką sobie powycierać nasze rurki od harfy. To jest dodatkowa żyłka, aby w razie potrzeby móc sobie taką rurkę no, do naszej harfy przymocować. I zobaczmy, co jest dalej. Dalej mamy książeczkę taką i zobaczmy, co tu jest napisane. Zobaczcie, jest w kilku językach. Mamy tutaj angielski, polski, niemiecki, hiszpański, francuski język i wszystko tutaj ładnie opisane odnośnie naszej harfy. Pojadę na język polski. Zobaczmy tutaj. O, mamy wszystko fajnie opisane. Wszystkie specyfikacje dotyczące naszej harfy, która oczywiście jest świetnie strojona z precyzją strojenia do zero przecinek dwa herca. I tutaj pozostałe języki. I tu jest to, co tygryski lubią najbardziej. Zobaczcie, tu są wszystkie dane. Wszystkie dane, które możemy mieć dotyczące naszej harfy. I oczywiście kwalifikat, quality control, a więc taki certyfikat, numer seryjny. No, jest to po prostu coś niesamowitego. No i dobrze, mamy książeczkę obcykaną. Zobaczmy, tutaj jest jakiś kluczyk. Ten kluczyk to jest kluczyk do tej walizki. Możemy go wykorzystać i zamknąć sobie walizkę, no, na kluczyk. A więc tak się prezentuje zawartość harfy, yy, która znajduje się w walizce. Proszę bardzo, zakrywam i teraz po prostu będę grał na tej harfie. Harfa to cudowny instrument, który ma takie anielskie brzmienia. No i zaprezentuję Wam, jak to słychać. Można z tymi dźwiękami po prostu odpłynąć, pomedytować sobie wspaniale. Jeszcze zaznaczę, bo może tutaj już <laughs> zauważyliście, że to jest mała harfa, mimo to bardzo długo utrzymuje się ten dźwięk. On jest taki, no, dostojny i przeciąga się go długo. Bardzo długo brzmi, świetnie.
Super. Rewelacja, naprawdę można odlecieć. No i warto taką harfę mieć. Więc wiemy już, jak wygląda ta harfa i co zawiera walizka. Ja Wam szczerze polecam taką harfę kryształową, ponieważ wystarczy tylko pałeczka i nic. Harfę oczywiście możecie zakupić w sklepie szamański bęben kropka p l. Zarówno małą wersję, jak i dużą harfę. Wszystkie są dostępne, także zapraszam Was do sklepu, jeżeli macie ochotę mieć własną harfę, to możecie ją sobie zakupić. Polecam serdecznie. Robert Noble.